1/3 ludzkości, która przetrwa tę ciemność i poświęcenie, zacznie żyć w nowej erze. Będą to dobrzy ludzie. W bardzo zimną noc, 10 minut przed północą, wielkie trzęsienie ziemi wstrząśnie ziemią przez 8 godzin. Oceany zaleją duże obszary ziemi i miliony ludzi zginą. Nagle. Zrozumienie wizji fatimskich ma kluczowe znaczenie dla ustalenia, czy zostaniemy oszukani. W tak zwanych dniach ostatecznych, w 917 roku, troje pastuszków w Portugalii opisało wizję Matki Boskiej, która objawiła im proroctwa, które z czasem się spełniły. Dwa z tych proroctw już się spełniły, pozostawiając wielu zaintrygowanych trzecim proroctwem, które zapowiada globalną katastrofę. W miarę zbliżania się roku 2024 nasilają się spekulacje na temat spełnienia się tej trzeciej przepowiedni. Jeśli wierzysz w Boga i wierzysz w zmartwychwstanie, oglądaj teraz ten kanał. Stuletnie przepowiednie fatimskie obejmują serię apokaliptycznych proroctw przekazanych Luci dos Santos i jej kuzynom, Jacincie i Francisco Marto, przez objawienie maryjne, które rozpoczęło się 13 maja 1917 roku. Troje młodych ludzi twierdziło, że odwiedziła ich dziewica Maryja, która pojawiła się 6 razy między majem a październikiem tego roku. Objawienie to znane jest obecnie jako Matka Boża Fatimska. Łucja opowiadała, że w południe 13 lipca 1911 roku dziewica Maryja powierzyła jej trzy tajemnice. Dwie z tych przepowiedni zostały ujawnione w 1941 roku, kiedy Łucja napisała dokument na prośbę biskupa José Alvesa Correia da Silva z Leili, aby pomóc w opublikowaniu nowej książki o Jacyncie. Biskup poprosił ją o ujawnienie trzeciej wizji, ale Lucja przez pewien czas wahała się, najwyraźniej nie będąc pewna, czy ma na to boskie pozwolenie. Jednak w październiku 1940 roku biskup polecił jej spisać wizję i zapieczętować ją w kopercie, która miała zostać otwarta dopiero w 1960 roku, kiedy to, jak sądzono, jej treść będzie bardziej zrozumiała. Tekst trzeciego objawienia został oficjalnie opublikowany przez papieża Jana Pawła I w 2000 roku, chociaż niektórzy twierdzą, że nie była to cała przepowiednia ujawniona przez Łucję, pomimo przeciwnych oświadczeń Watykanu. Według różnych interpretacji Kościoła katolickiego, trzy proroctwa dotyczą I wojny światowej, II wojny światowej i prześladowań chrześcijan w XX wieku. Kościół katolicki zbadał setki rzekomych objawień maryjnych, ale tylko 12 z nich otrzymało aprobatę kościelną. Miały one miejsce w latach 1830-1933. Antropolodzy kulturowi Victor i Edith Turner, którzy przeszli na katolicyzm, również badali te zjawiska. W XIX wieku zaobserwowano wzrost liczby objawień maryjnych, co wielu uznało za reakcję pozbawionej praw wyborczych niższej klasy średniej na szybko zmieniającą się kulturę. Niestety, kuzyni Luci zmarli, a ona, jako jedyna ocalała, została wysłana w 1928 roku do szkoły sióstr Świętej Marii Doroty w Vilar, niedaleko Porto. W 1928 roku, wkrótce po przekroczeniu granicy z Hiszpanią, została postulantką w klasztorze Doroteanek w Tui i przez całe życie nadal okresowo zgłaszała prywatne wizje.
W połowie lat 30. biskup Leirii zachęcił Łucję, znaną wówczas jako siostra Maria Łucja od Smutków, do napisania wspomnień, aby podzielić się bardziej szczegółowymi informacjami na temat swoich kuzynów i objawień. Od tego czasu, w lipcu 1917 roku, krążyły już pogłoski, że pani z objawień powierzyła dzieciom objawienie, które było dobre dla niektórych, a złe dla innych. Dopiero w swoich trzecich wspomnieniach, napisanych w 1941 roku, Łucja zaczęła szczegółowo opisywać treść tych objawień. Pierwsze objawienie, o którym wspomniała, nawiązuje do proroctwa francuskiej prorokini Melanie Calvé, która w 1846 roku ujrzała Matkę Bożą z La Salette i zapisała te przepowiednie prawie 20 lat później. Łucja wyjaśniła, że proroctwo składało się z trzech części, z których dwie ujawniła w 1941 roku. Trzecia część została jednak zapisana dopiero 3 stycznia 1944 roku. Warto zauważyć, że nie jest to tajemnica w powszechnym rozumieniu, ponieważ nie chodzi tu tyle o przewidywanie przyszłych wydarzeń, ile o wizję przekazaną przez dziewicę. Pierwsze proroctwo opisuje piekło. Łucja opowiada, że Matka Boska pokazała dzieciom, jak wygląda piekło i jakie cierpienia przeżywają tam dusze. Wizja trwała tylko kilka sekund, ale była prawie nie do zniesienia dla dzieci, wzmacniając obietnicę Maryi, że poprowadzi swoich wyznawców do Chrystusa, aby ocalić duszę od tego strasznego wiecznego cierpienia. Drugie objawienie jest bliższe temu, co uważamy za przepowiednię, w której Matka Boska objawiła dzieciom, że pierwsza wojna światowa, która miała miejsce w czasie wizji, dobiegnie końca. Jednak pod papiestwem Piusa X, który rządził w latach 1922-1939, wybuchła kolejna wojna światowa, chyba że ludzie przestaną obrażać Boga, a Rosja nawróci się. Dziewica poprosiła, aby Rosja została poświęcona jej niepokalanemu sercu. Podczas gdy pierwsze dwa proroctwa mogą nie wydawać się szczególnie niepokojące, ostatnie jest znacznie bardziej przerażające. Siostra Lucja postanowiła nie ujawniać trzeciej wizji w swoich wspomnieniach z sierpnia 1941 roku. W 1943 roku poważnie zachorowała na grypę i zapalenie opłucnej. Biskup Silva, który odwiedził ją 15 września 1943 roku, zasugerował, aby spisała trzecie objawienie, aby zapewnić jego zapisanie na wypadek jej śmierci. Jednak pomimo choroby Łucja wahała się, ponieważ kiedy otrzymała wizję, Maryja wyraźnie powiedziała jej, aby jej nie ujawniała. Stała przed dylematem, które polecenie wykonać, ponieważ posłuszeństwo karmelitańskie wymaga, aby polecenia przełożonych traktować jako pochodzące bezpośrednio od Boga. W końcu, w połowie października, biskup Silva wysłał jej list z bezpośrednim poleceniem zapisania proroctwa. Łucja nadal była niechętna, nawet w obliczu tego bezpośredniego polecenia. Jednak przezwyciężyła tę niechęć po tym, jak na początku stycznia 1944 roku ukazała się jej Matka Boska i powiedziała jej, aby zapisała to, co jej nakazano, ale nie próbowała zrozumieć jego znaczenia.
Trzecia część wizji została spisana na polecenie jego ekscelencji biskupa Leivi i Matki Boskiej 3 stycznia 1944 roku. W czerwcu tego samego roku zapieczętowana koperta zawierająca trzecie objawienie została dostarczona biskupowi Sylwii, gdzie pozostawała do 1957 roku, kiedy to została ostatecznie wysłana do Rzymu. Podobno kanonik Galamba, doradca biskupa Leivi, oświadczył, że biskup odmówił otwarcia zapieczętowanej koperty. Łucja kazała mu obiecać, że zostanie ona zdecydowanie otwarta i ujawniona światu po jej śmierci lub w 1960 roku, w zależności od tego, co nastąpi wcześniej. Zostało to ogłoszone przez kardynała Inelo Sodano 13 maja. 283 lata po pierwszym objawieniu Matki Bożej trzem dzieciom w Cova da Iria i 19 lat po zamachu na papieża Jana Pawła i trzecie objawienie zostało w końcu ujawnione. Kardynał Sodano zasugerował, że trzecie objawienie dotyczyło prześladowań chrześcijan w XXX wieku, których kulminacją była nieudana próba zamachu na papieża Jana Pawła i 13 maja 1981 roku, zbiegająca się z 64 rocznicą pierwszego objawienia Matki Bożej Fatimskiej. Niektórzy katolicy kwestionują tę interpretację, uważając, że proroctwo już się spełniło. Tekst trzeciego proroctwa, opublikowany przez Watykan, został ogłoszony 26 czerwca 2000 roku. Kościół katolicki postanowił ujawnić opinii publicznej ostatnią część orędzia, które Matka Boska przekazała trzem dzieciom w Fatimie w Portugalii w 1917 roku. Objawienie to zostało potwierdzone jako fakt, a jedno z tych dzieci, Łucja, zakonnica klauzurowa, nadal żyje i mieszka w klasztorze w Portugalii. Pierwszym papieżem, któremu Łucja ujawniła przesłanie, był papież Pius X, który po przeczytaniu go zapieczętował i przechowywał, nie upubliczniając go. Później przeczytał je również papież Jan XII. Podobnie jak jego poprzednik, postanowił nie ujawniać go opinii publicznej, wierząc, że jego ujawnienie wywoła rozpacz i panikę wśród ludzkości. Jednak nadszedł moment, w którym papież Jan Paweł I udzielił zgody na upublicznienie przesłania, nie po to, aby wywołać panikę, ale aby uświadomić wszystkim znaczenie tego ważnego ostrzeżenia, tak aby wszyscy byli przygotowani. Zgodnie z przesłaniem, dziewica poleciła Łucji, aby powiedziała światu, co wydarzy się między latami 50 a 2000 rok. Ludzie nie będą przestrzegać przykazań danych przez Boga. Zło zdominuje świat, szerząc wszędzie nienawiść i niechęć. Wizja ujawniła, że ludzie stworzą śmiercionośną broń zdolną zniszczyć świat w ciągu kilku minut, a połowa ludzkości zostanie unicestwiona. Wybuchną wojny przeciwko Rzymowi i dojdzie do konfliktów między zakonami religijnymi. Bóg pozwoli, aby zjawiska naturalne, takie jak dym, grad, lód, woda, ogień, powodzie, trzęsienia ziemi, wiatry i burze, powoli karały planetę. Wydarzenia te miały nastąpić przed 2010 rokiem. Ci, którzy nie wierzyli, mieli otrzymać nową szansę. Ci, którzy nie okazywali miłosierdzia ani miłości bliźnim, jak nauczał Jezus, nie przetrwaliby i pragnęliby śmierci. Miliony byłyby niewyobrażalne i nie było wątpliwości, że Pan Bóg surowo ukarałby niewiernych, tych, którzy go pogardzali i tych, którzy nie mieli dla Niego czasu.
Było to wyraźne wezwanie do zwrócenia się do Jezusa Chrystusa, ponieważ chociaż Bóg pomagał światu, wszyscy, którzy nie okazywali wierności i lojalności, zostaliby zniszczeni. Ojciec Agostinho, mieszkaniec Fatimy, wspomniał, że papież Paweł VI pozwolił mu odwiedzić swoją siostrę Łucję, która jest zakonnicą klauzurową. Oznacza to, że nie opuszcza ona klasztoru ani nie przyjmuje gości. Ojciec Agostinho relacjonował, że Lucja była bardzo poruszona i powiedziała mu, że Matka Boża jest smutna, ponieważ wydaje się, że nikt nie dba o jej objawienie z 1917 roku. Chociaż sprawiedliwi podążali wąską ścieżką, niegodziwi podążali szeroką drogą, która prowadziła ich prosto do zniszczenia. Lucja była przekonana, że boska kara jest bliska. Wiele dusz zostanie zgubionych, a wiele narodów zostanie wymazanych z powierzchni ziemi. Wierzyła jednak, że jeśli ludzie będą się zastanawiać, modlić i praktykować dobre uczynki, nadal będą mieli szansę ocalić świat, ale jeśli będą trwać w złu, świat zostanie utracony na zawsze. Nadszedł ten moment. Podkreślała, aby wszyscy przekazali przesłanie Matki Bożej swoim rodzinom, przyjaciołom i całemu światu. Trzecia przepowiednia ma się spełnić około 2025 roku. Jako lekarstwo zaleca się ludziom, aby zaczęli się modlić, pokutować i składać ofiary. Wydaje się, że świat znajduje się w ostatniej minucie ostatniego dnia, a katastrofy stają się coraz częstsze. Z tego powodu wielu, którzy oddalili się od Kościoła, powróci z otwartymi ramionami do Kościoła Jezusa Chrystusa. Ludzie są z natury ciekawi, a część objawienia, która najbardziej przyciągnęła uwagę, dotyczyła zabójstwa wielkiego biskupa ubranego na biało. Ta przepowiednia, która prawdopodobnie odnosiła się do papieża, była naturalnie kojarzona z nieudanym zamachem na papieża Jana Pawła i niektórzy twierdzą jednak, że nie może to być przepowiedziane wydarzenie, ponieważ papież przeżył atak, a w wizji biskup w bieli ginie. Dlatego niektórzy sugerują, że zabójstwo papieża jest nadal przepowiednią przyszłego wydarzenia. Kiedy tekst trzeciej wizji został opublikowany przez kardynała Higginsa, jednego z najbardziej znanych teologów XX wieku, który został papieżem Benedyktem XVI, napisał on dodatkowy tekst, w którym wspomniał, że przepowiednia ta będzie prawdopodobnie rozczarowująca lub zaskakująca po wszystkich spekulacjach, jakie wywołała. Wyjaśnił, że nie zostało ujawnione żadne wielkie tajemnica, ani nie została odsłonięta przyszłość, dodając, że celem wizji nie jest pokazanie filmu o nieodwołalnie ustalonej przyszłości. Znaczenie wizji jest w rzeczywistości odwrotne do tego, co wielu sądzi. Jej celem jest zmobilizowanie sił zmian we właściwym kierunku. Dlatego należy odrzucić fatalistyczne interpretacje proroctwa, takie jak pogląd, że atak z 13 maja 1981 roku był po prostu narzędziem boskiego planu kierowanego przez opatrzność, a napastnik nie mógł działać swobodnie. Wizja mówi natomiast o niebezpieczeństwach i o tym, jak możemy się przed nimi uchronić. Nie zmniejszyło to jednak entuzjazmu związanego z tym trzecim objawieniem.
W końcowej części wizji zostało objawione, że nastąpi wielka wojna. Wojna ta zniszczy wszystko, a ciemność zapadnie na nas na 72 godziny, czyli 3 kolejne dni. 1/3 ludzkości, która przetrwa tę ciemność, zacznie żyć w nowej erze. Będą to dobrzy ludzie. W bardzo zimną noc, 10 minut przed północą, wielkie trzęsienie ziemi wstrząśnie ziemią przez 8 godzin. Będzie to trzeci znak, że Bóg rządzi ziemią. Sprawiedliwi i ci, którzy szerzą wiarę, nie powinni słuchać przesłania Matki Bożej Fatimskiej. Być może nie wszyscy wiedzą, że wizja fatimska jest wyjątkowa i powiązana z innymi objawieniami. Związek między Fatimą a wróżbą Akwiki można przypisać szybkiej i pozytywnej reakcji kardynała Hingera na proroctwo. Biskup Itou, zdając sobie z tego sprawę, przypuszczał, że kardynał, który w tym czasie był strażnikiem trzeciej wizji fatimskiej, musiał dostrzec podobieństwo między przesłaniami Akwiki a przesłaniami fatimskimi, których autentyczność była niepodważalna. W związku z tym zatwierdził list pasterski do natychmiastowego rozpowszechnienia wśród wiernych. Aby lepiej zrozumieć ten związek, należy wziąć pod uwagę daty. Fatima w 1917 roku, Amsterdam w 1945 roku i Aite w 1973 roku. Amsterdam miał miejsce 28 lat po Fatimie, a Aite 28 lat po Amsterdamie. Co ciekawe, 28 lat po piątym. W 2001 roku, pierwszym roku trzeciego tysiąclecia, zmarły papież Jan Paweł i napisał w swojej książce Przekraczając próg nadziei, że wydaje się, iż wraz ze zbliżaniem się trzeciego tysiąclecia spełni się wizja Matki Bożej Fatimskiej przekazana młodym pasterzom. Drugim powiązaniem jest związek niebiański. Siostra Agnes nauczyła się od swojego anioła stróża modlitw fatimskich, które zostały podyktowane dzieciom z Fatimy, a także przez anioła Portugalii. Objawienia Matki Bożej z Akwiki i Fatimy miały miejsce 13 dnia każdego miesiąca, a ostatnie objawienie siostrze Agnes miało miejsce 13 października roku 1973 rok, w rocznicę cudu słońca w Fatimie. To skłoniło biskupa Itou do wniosku, że przesłanie z Akwiki jest kontynuacją przesłania z Fatimy. Trzecią korelacją jest apokaliptyczna treść trzech zestawów przesłań, wzmacniająca przekonanie, że te maryjne wizje są głęboko powiązane pod względem tematyki i ich implikacji dla ludzkości. W trzeciej wizji, która została już w pełni objawiona, widzimy anioła z mieczem. Płonący ogień gotowy do spalenia ziemi został powstrzymany przez Matkę Bożą w całej jej okazałości. To spowodowało, że anioł wielokrotnie wzywał do pokuty. Siostra Łucja, zapytana przez zmarłego papieża Jana Pawła II o tę wizję, wyjaśniła, że to nie Bóg karze nas w ten sposób, ale raczej ludzkość, sprowadzając na siebie tę dewastację z powodu swoich uchybień, takich jak niemoralność i niesprawiedliwość, zwłaszcza wobec ubogich, powoli zbliżając się do tej rzeczywistości. Chociaż Matka Boża ostrzegła przed wielkimi katastrofami, nie wspomniała o potężnym trzęsieniu ziemi, które nawiedziło Japonię 10 lat później, wywołując konflikt wewnętrzny, który doprowadził do wielkiej masakry.
Ostatnia przepowiednia jest nadal przedmiotem wielu dyskusji i krytyki, będąc głównym tematem dla wielu osób. Przed latami 30. XX wieku głównym nabożeństwem ku czci Matki Bożej Fatimskiej była modlitwa różańcowa o zakończenie i wojny światowej i osiągnięcie pokoju na świecie. Wizje fatimskie w tamtym czasie nie były szeroko znane poza Portugalią i Hiszpanią. Po opublikowaniu wspomnień siostry Łucji w 1935 roku Fatima zaczęła być postrzegana jako symbol zwycięstwa Matki Bożej nad złem. 8 lutego 1960 roku portugalska agencja informacyjna opublikowała informację, że wizja prawdopodobnie pozostanie w absolutnej tajemnicy, co wywołało wiele spekulacji, od zagłady nuklearnej po głębokie podziały w Kościele katolickim, które mogłyby doprowadzić do rywalizacji między papieżami. 2 maja 1981 roku Lawrence James Downey porwał samolot, żądając od papieża Jana Pawła ujawnienia światu trzeciej wizji fatimskiej. Opublikowanie tekstu wywołało krytykę ze strony Kościoła katolickiego w Portugalii. Zarówno duchowni, jak i świeccy byli oburzeni, ponieważ tekst został odczytany w Rzymie, a nie sanktuarium w Fatimie w Portugalii, miejscu, w którym miały miejsce pierwotne wydarzenia. 29 czerwca 2000 roku gazeta Times poinformowała, że ujawnienie braku apokaliptycznych przepowiedni wywołało silne reakcje ze strony Kościoła portugalskiego w związku z decyzją o utrzymaniu tajemnicy przez 50 lat. Krytycy, tacy jak włoski dziennikarz i osobowość medialna Antonio Socci, twierdzą, że czterostronicowy, ręcznie napisany tekst trzeciego objawienia opublikowany przez Watykan w 2000 roku nie przedstawia prawdziwej przepowiedni lub przynajmniej nie jest kompletnym objawieniem. Istnieje kilka powodów takiego stanu rzeczy. Na przykład tekst trzeciego objawienia opublikowany przez Watykan jest ręcznie napisany na czterech kartkach papieru, podczas gdy ojciec Joaquim Alonso, oficjalny archiwista Fatimy przez 16 lat, wspomina w swojej książce, że według samej Łucji napisała ona tylko na jednej kartce papieru. W maju 2007 roku kardynał Tarcisio Berten pojawił się we włoskim programie telewizyjnym Porta a Porta i pokazał dokument Łucji, który był pojedynczym arkuszem papieru złożonym dwukrotnie, raz w pionie i raz w poziomie, z pismem Łucji po obu stronach. Sposób, w jaki dokument został przedstawiony w czerwcu 2000 roku przez Bagica, jest kolejnym punktem spornym. Ponadto istnieją przesłanki wskazujące, że trzecie boskie objawienie zostało pierwotnie napisane w formie listu do biskupa Leili, podczas gdy tekst opublikowany przez Watykan nie ma takiej formy. 3 lutego 1946 roku ojciec Yin przeprowadził wywiad z Łucją, która ujawniła szczegóły dotyczące trzeciego proroctwa. Wspomniała, że wysłała trzecią część w liście do biskupa tego regionu. Należy zauważyć, że Canigo Galamba, doradca biskupa, był świadkiem tej rozmowy. Kiedy biskup odmówił otwarcia listu, Lucja kazała mu obiecać, że list zostanie otwarty i odczytany światu po jej śmierci lub w 1960 roku, czyli w pierwszym roku.
Wywołało to jednak pytania dotyczące tego, jak dokładnie interpretować zapisane słowa. Przepowiednia miała zawierać słowa przypisywane Matce Boskiej, ale tekst trzeciej przepowiedni opublikowany przez Watykan nie zawiera tych słów. Soti zasugerował, że boska przepowiednia zaczyna się od słów w Portugalii dogmat wiary będzie zawsze zachowany, które Lucja zamieściła w swoich wspomnieniach, ale które pojawiają się tylko jako przypis w tekście opublikowanym przez Watykan. Lucja stwierdziła w swoich wspomnieniach, że nie ujawni trzeciej części. Krytycy twierdzą, że dokument zawiera informacje o apokalipsie, apostazji i satanistycznej infiltracji w Kościele. W wywiadzie opublikowanym 11 listopada 1984 roku w magazynie Jesus kardynał Higgins, zapytany o to, czy przeczytał tekst trzeciej Apokalipsy i dlaczego nie została ona ujawniona, przyznał, że ją przeczytał i skomentował, że objawienie dotyczy zagrożeń, które zagrażają wierze i życiu chrześcijańskiemu, a tym samym życiu świata. Wspomniał również, że nieujawnianie treści, przynajmniej na razie, ma na celu uniknięcie pomylenia religijnych przepowiedni z poszukiwaniem sensacji. Ponadto Howard, były ambasador Filipin w Watykanie, w wywiadzie udzielonym w 1998 roku stwierdził, że sam Hind potwierdził, iż przesłania z Akwiti i Fatimy są zasadniczo takie same. Przepowiednia z Akwitanii mówi o infiltracji Kościoła w takim stopniu, że dojdzie do konfliktów między kardynałami i biskupami, a nawet do zniszczenia kościołów i ołtarzy. 13 maja 2000 roku. Kardynał Sydanow ogłosił, że trzecie proroctwo zostanie opublikowane, wyjaśniając, że dotyczy ono prześladowań chrześcijan w XX wieku, których kulminacją była nieudana próba zamachu na papieża Jana Pawła II 13 maja 1981 roku. Podczas audycji radiowej Malak Martin stwierdził, że trzecie proroctwo ma sens tylko wtedy, gdy przyjmiemy, że w Kościele katolickim doszło do całkowitej apostazji duchowieństwa i świeckich lub że zmierza się w tym kierunku. W wywiadzie udzielonym w 1980 roku niemieckiemu magazynowi Stimme des Glaubens, opublikowanym w październiku 1981 roku, Jan Paweł II został poproszony o wypowiedzenie się wprost na temat trzeciej przepowiedni. Wspomniał, że ze względu na powagę treści i aby nie zachęcać komunistycznego mocarstwa do przeprowadzenia pewnych zamachów stanu, jego poprzednicy na czele Kościoła zdecydowali się dyplomatycznie odłożyć jej ujawnienie. Dodał, że jeśli prorok mówi, że oceany zaleją duże obszary ziemi i że miliony ludzi nagle umrą, nie ma już sensu publikować tego proroczego przesłania. Wyjaśnił, że ci, którzy chcą poznać jego treść, kierują się po prostu zamiłowaniem do sensacji. Uważają, że wiedza niesie ze sobą odpowiedzialność. Zaspokajanie ciekawości jest niebezpieczne tylko wtedy, gdy jest się przekonanym, że nie można nic zrobić przeciwko przepowiedzianej katastrofie. Podnosząc swój różaniec, potwierdził, że jest on lekarstwem na to zło. Według niego należy modlić się i nie prosić o nic więcej, oddając wszystko w ręce Boga.
Zapytany o to, co stanie się w Kościele, odpowiedział, że musimy być przygotowani na wielkie próby w niedalekiej przyszłości, próby, które będą wymagały oddania nawet naszego życia i całkowitego poświęcenia się Chrystusowi i poprzez Chrystusa. Modlitwa pozwala złagodzić cierpienia, ale nie można ich już uniknąć, ponieważ tylko w ten sposób Kościół może się skutecznie W rzeczywistości wielokrotnie odnowa Kościoła była napędzana krwią i tym razem nie będzie inaczej. Jan Paweł I wzywał ludzi, aby byli silni, ufali Chrystusowi i Jego Świętej Matce oraz zwracali szczególną uwagę na modlitwę różańcową. Jednak kardynał Joseph Hinder zaprzeczył, jakoby Jan Paweł I wygłosił te uwagi podczas konferencji prasowej 26 czerwca 2000 roku, na której opublikowano trzecie objawienie. Według jednego ze źródeł Hinder zapytał Łucję o trzecie proroctwo i stwierdził, że znajduje się ono w Ewangeliach i Apokalipsie z 13 maja. Wymienił nawet rozdziały Apokalipsy od 8 do 13, które obejmują rozdział 12, wers 4. I wers cytowany przez papieża Jana Pawła i w homilii wygłoszonej w Fatimie 13 maja 2000 roku ujawniono ukryte proroctwa fatimskie. Kliknij teraz na film, który pojawia się na ekranie, aby dowiedzieć się więcej na ten temat. Jeśli film Ci się spodobał, zasubskrybuj kanał już teraz.